Przedstawiam wam moich dziesięciu minecraftowych więźniów, którzy za chwilę zamienią ten smutny, płaski świat w krainę zabawek! Ehem, znaczy, wysoki sądzie, to nie są więźniowie, to są przetrzymywani nielegalnie, e, bez ich zgody widzowie mojego kanału. Pozdrawiam. A jeśli ty chciałbyś stać się jednym z nich, to zostaw suba i wbijaj na Discorda, let's go! Niektórzy mówią, że w tej serii traktuję widzów jak zabawki, ale prawda jest inna! Ja po prostu chcę, aby zbudowali dla mnie sklep z zabawkami. I nie, nie mam na myśli McDonalda połączonego ze sklepem. Co to jest za pomysł w ogóle? Macie szczęście, że w Maku naprawdę sprzedają zabawki. Więc może tym razem ujdzie wam to na sucho. Let's go! sześćdziesiąt minut do końca! Za dokładnie tyle czasu ma tu stać dziesięć najbardziej epickich sklepów z zabawkami w historii! A jak nie, to... to lepiej się nie przekonujcie, co się stanie, kiedy tego nie będzie! Żelazny jest miły, kiedy ma zabawki. Dlaczego chcesz budować sklep z zabawkami z y, zamszowego bruku? Mordo, to nie ma sensu. Tutaj przede wszystkim powinny być kolory. Czerwony, zielony, niebieski, ku, ku, kupowy. Pff. Słuchaj, Mija, sklep w kształcie jednej wielkiej kupy to jest pomysł. Ostatnio uświadomiłem sobie, ile jest zabawek w kształcie kupy, więc... E, no, słuchaj, no to jest plan na biznes. Ale z takich ważnych rzeczy, to ja na przykład proponowałbym zbudować sklep Lego. Serio, Lego to też są zabawki, co nie? Więc jakby dosłownie możecie zbudować sklep z Lego. Albo nie wiem, z Barbie, czemu mrówka wygląda, jakby miała zbudować sklep z Barbie. Typ, co szachy zbudował, czy szachy to jest zabawka? Jak tak, to ja się nie umiem bawić. Ty, Ikea! Okej, składanie mebli z Ikei to akurat jest jak zabawki, więc y, plus jeden. Tak naprawdę to mam nadzieję, że to nie jest Ikea. Tak myślę, myślę, co w Minecrafcie wygląda, jakbyście mogli to sprzedawać i powiem wam, że akurat tory i sklep z ciuchciami to byłaby totalna bajka. No to chyba jednak nie jest kupa. To są łapki chyba, to, to jest brzuszek, a to jest... Czemu on się rozlewa jakby... Nieważne. Ważne, że zaczynamy powoli wchodzić na coraz to wyższy poziom. dziesięć minut budowania za nami i mamy pierwszą kamienicę. Znaczy jedni budują te kamienice, a inni kolorowe stodoły. Trochę to wygląda, jakby tu miały być klocki Lego, ale tylko trochę. Ja to w ogóle bym takiego wielkiego kloca zrobił i wcale nie mam na myśli... Nieważne. Sklep żelkowo, wstęp trzydzieści sztuk żelaza? Co za kradzież, biały dzień. Nie wiem, co ty musisz tu wrzucić, żeby trzydzieści żelaza to była dobra cena. Za trzydzieści żelaza to ja bym sobie życie poustawiał na nowo. Okej, masło z chlebem buduje prawdziwy zamek. To tłumaczyłoby te bloki, dobra, wybaczam. Ziomek, co spełnia moje marzenia z dzieciństwa, żeby kupować zabawki w zamku. Ty, tylko pytanie, czy zabawki też będą stylizowane na takie średniowieczne, wiesz, na przykład gilotyna, albo miecz, albo... Mo mo może lepiej nie? Zestaw numer jeden, zabij swojego króla. Zestaw numer dwa, zrób kupę, kiedy jeszcze nie wynaleźli kanalizacji. Znaczy, co? O, smyk. Faktycznie taki sklep z zabawkami jest, nie? Nie wiem, czy tak wygląda, ale buja. Nie widziałem też nigdy takiego wyglądającego jak To, cokolwiek to to nie jest. Mordo, to naprawdę wygląda jak klub szachowy. Nie wiem, czy ja się wyrobię. Słuchaj, jakbym budował całą kamienicę, też bym nie wiedział. Uwaga, uwaga, tajemnica wielkiego brązowego klocka rozwiązana. To naprawdę jest miś, bardzo creepy miś. A więc powiadasz, że będziemy mogli wejść do jego brzucha, tak? <laughs> Okej, nie jestem pewien, czy to jest szczyt moich marzeń, ale jak trzeba, to trzeba. Wolałbym na przykład do zamku wejść. O kurde, bele, mordo, przesadziłeś z tymi dekoracjami. Nie no, ładne jest, tylko nie kojarzę, żeby zamki były dekorowane aż taką ilością bloków. Znaczy, kurde, bele, to brzmi źle. Nie, naprawdę jest ładnie. To też na przykład, ale minęło już ponad trzydzieści minut, a ty zbudowałaś e, cztery ściany. Gratulacje. Słuchaj, no ładna ścieżka wejściowa nie utruje ci drogi do wygrania tego odcinka. Więc lepiej bierz się do roboty, duży teren to to nie jest. Kurde, bele, tu wszędzie są w ogóle jakieś pustki. Mordeczki, sklep z zabawkami to przede wszystkim to, co jest w środku. Budynek też jest ważny, wiadomo, może to być na przykład Ikea, nie? Pff, ale bez zabawek to naprawdę nie będzie to! Więc lepiej zabierzcie się poważnie za robotę! Wyprzedaż wszystko za darmo! I to mi się podoba. Tak powinien wyglądać sklep z zabawkami. Znaczy, alejka z T N T jest trochę podejrzana, ale niech będzie. Czekajcie, czemu sprzedajecie głowy biednych golemów i, i dorsze w wiadrach? Halo? Kto jest właścicielem? Przepraszam bardzo! Norcraft, ee, to nie jest normalne. To jest, to jest głowa mister Beasta. To jest, to nie, to, to bardzo nie jest normalne. Głowa sprzedawcy McDonalda, głowa kolejnego sprzedawcy McDonalda, głowa pierniczka! Co wyście im zrobili? Jeszcze ich wszystkich sprzedajesz za darmo, tak? Przesada, przesada, przesada! Wielki siedzący i pierdzący miś na dachu! Jaki słodziak, trochę mniej creepy niż jego sąsiad. Ty, w ogóle powstała nam tu mała alejka misiów. Przy czym tylko do jednego możemy wejść do brzucha. Ty, tu, tu jest pusto, a ty się lasem dookoła zajmujesz. Mija! No weź kurde bele! Poważna robota, proszę tu wchodzić, podłogę robić, półki, kasę, montować, wszystko! Jaki słodziak! Bierzcie przykład z naszej stodoły! Tu przynajmniej nie sprzedają głów biednych ludzi. Tylko świnkę w kubku! Czy to jest świnka w ku... Nie, to, to jest aksolot w wiadrze. Ale blisko wystarczająco! Czemu nikt nie sprzedaje świnki w kubku? Naprawcie swoje błędy. Pozdrawiam! Masło, pamiętasz jeszcze, że temat to jest sklep z zabawkami, a nie zamek? Nie to, że podejrzewał cię, że mógłbyś zapomnieć, ale tak patrzę na to, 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 to jednak trochę podejrzewam, wiesz? A to, to na przykład wygląda jak szpital. <laughs> Wyprzedana? Jak to świnka w kubku wyprzedana? Mam tu dziesięć sklepów z zabawkami, jak w żadnym! Nie będzie świnki w kubku! To ja wychodzę i nie wracam. Proszę, tutaj jest szansa, że w smyku będzie. Dzień dobry! O nie, ptak z Duolingo. Nawet tutaj! O nie! O nie! Okej, masz szczęście, że to tylko pluszak. Czy to jest ciastolina? O kurde bele! piętnaście minut do końca swoją drogą. Nieważne! Ciastolina! Od jakiegoś roku, jak przechodzę w sklepie koło ciastoliny, to marzę tylko o tym, żeby ją kupić, żeby móc sobie pougniatać. O mamo, ja bym chcę, ja bym chciał, bardzo proszę! To jest przeznaczenie, że ten odcinek to jest sklep z zabawkami. Nowa zabawka, hamburger z McDonald's. Papa. Typ, co zbudował opuszczony sklep z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku. Nie jestem pewien, czy... Czy, czy, czy chce nam wchodzić? Co to jest? Jak powiedzieć, że nie chce ci się budować środka bez mówienia, że nie chce ci się budować środka. Znaczy, co? Ja nic nie mówiłem, powodzenia! I kolejny miś nam powstaje na dachu. Cóż to za moda! O, a to, to, co to, przepraszam bardzo. Eee...
Okej. Czy to z automatu klasyfikuje ten sklep jako wieżowiec? Może, ale w sumie jego dwóch sąsiadów basically też są wieżowcami. Jedna kratka to na ludzkie jeden metr, a ten miś ma... Oj, oj, dwa, sześć, dwadzieścia siedem metrów. Od ilu metrów jest wieżowiec? Aha, nie było tematu. No tu jest, że trzydzieści pięć, także to jeszcze jakby antenkę dobudować. Ej, nie, według polskiego prawa to powyżej dwudziestu pięciu metrów. Typ, co zbudował misio wieżowiec. Muszę też pochwalić ten budynek klubu szachowego. Na początku myślałem, że nie da się go uratować i będzie trochę taki dziwny, ale jak teraz na to patrzę, to jest jedna z ciekawszych prac w tym odcinku. Ale, ale, kto go wygra, to zdecyduje się już za pięć minut, więc bierzcie się poważnie za ostatnie poprawki, ostatnie zatowarowanie półek. Tak abym mógł zaraz kupić moje wymarzone zabawki w sklepie bez dachu. No ale sprzedają drzwi! Dobra, to trochę nadrabia twoją ocenę, mordo. Może i podłogi nie ma, może i ścian nie ma, może i dachu nie ma, ale przynajmniej sprzedają tutaj drzwi. No jeszcze zniszczę tą podłogę i tę półkę, no. Żelko, a w tę stronę. Żelkowo, Kemi, kafe. Co? Nadal nie rozumiem, ale buja. Jest świnka w kubku! Proszę, udawajmy, że to nie jest aksolot w wiadrze, tylko świnka w kubku, okej? Miś też już pełny w środku, a to znaczy, że chyba wszyscy są już prawie gotowi na koniec! Ehem, znaczy, prawie wszyscy. Co tu się stało? Nie wiem, może tam są jakieś tajne podziemia z wejściem ukrytym? Nie mam pojęcia, nie wnikam. Przekonamy się na własnej skórze za trzy, dwa, jeden! Koniec czasu! Koniec budowania! A naszą przygodę zaczynamy od zabawkowej kamienicy! Srebrox, ona jest epicka! Ale powiedz ty mi lepiej, co mamy tutaj w środku? czterdzieści sztabek żelaza za Furbiego? No dobra, dobra, widzę, że wszystko tu jest za czterdzieści sztabek żelaza. Nawet, y, nawet dwóch ludzi. Eee, w sensie, spoko! Jest świnka, ale bez kubka, za dwadzieścia sztabek. O i moja głowa? Gościu naprawdę sprzedaje moją głowę w sklepie. D -d Dzięki! Możemy też pooglądać dorsze w naturalnym środowisku, podejść do kasy, która kryje w sobie jakieś tajemnice, jakieś podejrzane guziki, nic nie wybuchnie, okej? To było z twojej strony, dziękuję. Dawno nie byłem w smyku, ale czas nadrobić zaległości. Chill the Barks i jego trzeci miś w tym odcinku. Znaczy jego pierwszy, ale zbudowany jako trzeci, bo tamten powstał pierwszy, ten jako drugi, ten jako trzeci. I powstał on na całkiem nieźle zaopatrzonym sklepie. Pluszowe dorsze bierę. Pluszowy hamburger jeszcze bardziej. Ale nie wiesz co, ja to najbardziej bym chciał to. Ja, ja bym naprawdę, ja marzę o tym, marzę, żeby pobawić się Play-Doh. Proszę bardzo, ile płacę za te trzy rzeczy? pięćdziesiąt złotych. Eee, mm, e, czekaj, czekaj, czekaj. Mogę dać jedno Duolingo. Mam nadzieję, że nie zauważy, że ukradłem mu to z półki. Okej? Pasuje? Umowa stoi? O jedno Duolingo. I za to poproszę moje... A, proszę, proszę mi oddać! No kupiłem! Dziękuję. E, jeszcze to, tak? Jeszcze, jeszcze dorsza! O, to była y, wspaniała umowa! Dziękuję za współpracę! Co powiecie na klockowy domek? Dosłownie, wygląda, jakby był zbudowany z klocków Lego, a jest y, piaskownica. Ogólnie zamysł był taki, żeby zbudować sklep, żeby wyglądał jak domek dla dzieci. No, Wyszło! Dobra, Mila, piaskownica, fajnie, ale ja bym chciał zabawki! Ja bym chciał świnkę w kubku! Dawać mi świnkę! Jest świnka w kubku! Oj, jest też pułapka, do której... To... Mila! Co to jest? Czy to jest normalne, żeby w sklepie z zabawkami montować lawę na wejściu? Żeby żelazny pie... Nie! Żeby żelazny biedny wpadł! Nie! Moje Play-Doh! Nie! Moje zabawki spłonęły! <laughs> Super świetnie, daj temat sklep z zabawkami, będzie miło mówili, co? I mam, mam guzik koło T N T, wiesz co? To, to ci powiem, na to, co ty mi zrobiłaś, mam tylko jedną odpowiedź. Żegnaj w sklepie! Aha, jak nie zamknie, to zniszczy? To ty mnie prawie za... znaczy nie prawie, ty mnie zabiłaś! Nie wytrzymam, po prostu nie wytrzymam. Kolejna świnka w kubku. Idziemy stąd, w tym sklepie zabijają niewinnych ludzi. A w tym naprzeciwko straszą. Co to jest? Tu, tu nic nie ma, naprawdę. No nieźle, nieźle, ale za to mamy misia numer dwa. Jeśli to nie jest najsłodsza rzecz dzisiaj, to jest tylko jedna inna opcja. To ja jestem najsłodszy. O, moje Play-Doh na głowie. Tylko ja mogę być słodszą rzeczą niż ten miś dzisiaj. Ale co mamy w środku? Dzień dobry, ty, dużo rzeczy mamy w środku. Świat klocków. W świecie klocków piksel i blask. Minecraft woła, to twój czas. Z drewna, kamienia buduje mury, a świat się zmienia, pełen natury. Bałem się, że to będzie wiersz o klocu, ale nie. Zabawki w kącie w ciszy czekają, bo w minecraftowym świecie grają. Kilof, siekiera, narzędzia w dłoni, przygoda wzywa, nic jej nie goni. Creeper za rogiem, Enderman w cieniu, odkrywamy skarby w każdym terenie. Czy, czy co? W blasku, w pochodni, w głębi jaskini. Minecraft to magia, co w sercu kupę czy... Nie ma tam kupy, ale jakoś chciałem do czegoś dodać kupę, bo to świat klocków, więc... E... No ładne, Jasiu, no ładnie, no zapraszam do kasy, co podać? Proszę pana, to jest sklep samoobsługowy, ja się obsłużę sam. Ośmiornicę? Nie, dziękuję. E, piłkę? Nie, dziękuję. Jeszcze więcej ośmiornic? Nie, dziękuję. Serce wyjęte wprost z człowieka? To wygląda bardzo podejrzanie. Czy to jest serce? Co to jest? Artery. Mordo, e, to brzmi jak część ciała jakaś w środku człowieka. Tam ma pan rachunek? Czekaj, to ja, ja nic jeszcze nie kupiłem! Jaki rachunek? Jeszcze zaokrąglają do pełnej kwoty! Mordo, kto mi odda te pięć groszy? pięćdziesiąt pięć złotych powiadasz, tak? Czekaj, stary. Mogę ci dać nitkę, co ty na to? E, pasuje? Deal? Deal jest git? Dziękuję. Ja jakie nie? Jest super! Dziękuję, miło! Zakupy u państwa to sama przyjemność! Żadne pieniądze! Daj mi spokój! Za pięćdziesiąt pięć złotych to ja bym sobie życie poukładał od nowa. Mija Zofia, to miś, zauważyłem! Co ci się stało w głowę? E, pff, słuchajcie, nie wierzę, że to się stało, ale miś naprawdę ma środek. No wy te wszystkie zabawki od jednego dostawcy bierzecie? O, domek z dziurką. E, pff, <laughs> kolejni ludzie, nie chcę kupić ludzi! Wolałbym akwarium na przykład. O, to bym sobie kupił, akwarium, proszę bardzo. E, kupiłbym sobie też bardzo podejrzanego dziadka. Może być i rekina, co może pójść nie tak, będę miał do akwarium. Pasuje. Dzień dobry, poproszę te trzy rzeczy. A powie pani co? Jednak nie poproszę. sto Dorszy! Wiedziałem, że jednak nie chcę tu nic kupować. Ten sklep jest podejrzany jak cały ten miś. Ale jak już o podejrzanych rzeczach mowa, to chyba powinienem pójść do masła z chlebem. No, co ja mogę tu powiedzieć? No, mamy zamek, nie mamy podłogi, nie mamy sufitu, ale mamy drzwi. Mamy też kapibary z aureolą. E, <laughs> ja nie mam pytań, co się dzieje w tym sklepie, wiesz? <laughs> Fajnie, że w zamku. Szkoda, że nie ma zabawek w środku, ani na przykład, nie wiem, kasy. To znaczy, że wszystko jest za darmo, tak? Na, naprawdę? Za darmo wszystko? Dobra! Interesy z panem to sama przyjemność, papa. Znaczy tak lepsze drzwi w sklepie z zabawkami niż opuszczony sklep z zabawkami z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku. Ziomek naprawdę zbudował opuszczony sklep z zabawkami. <laughs> Nie wierzę. Co to jest? Co, co są za kościotrupy? Ła, pomocy! Utknąłem w suficie. O! Fajnie, fajnie. Pana sprzedawcę też trochę zarosło. Do tego ogłaszając ten temat, to się nie spodziewałem, co nie? Bardziej cały czas myślałem, że to będzie coś takiego jak ten piękny sklep, w którym sprzedają kompletnie niepodejrzane rzeczy, jak głowy żelaznych golemów, dorsze w wagonikach, yy, głowy mister Beastów i pięćdziesiąt rodzajów pluszowych hamburgerów. Co to jest za golem? Co taki? Co on zardzewiał, czy o co chodzi? Przeraża mnie ten cały dział z T N T, wiesz? Kliknij, aby aktywować kupon na wszystko za free. O! Ty! Ja lubię kupony za free! Czy gdzie idzie ten kupon? On tam gdzieś... O nie! O nie! Wysadziłem mister Beasta! Ale jak to oznacza, że mogę mieć wszystko za free, to nie narzekam! Aktywowałem kupon, biorę dwóch mister Beastów do domu! Postawię sobie na półce, co tu jeszcze jest kawiarnia! Świnka w kubku wyprzedana! Nie! Moje serce krwawi. Znowu piętnastoletni tort, zostawcie je w spokoju. A przed nami ostatni sklep z zabawkami. Mały, bo mały, ale prawdopodobnie jary. Szczura. Zawsze marzyłem, żeby kupić szczura. Złoty wodny rozpruwacz? Co? O, ale bajek dla dzieci to jeszcze nigdzie wcześniej nie było. Asortyment mały jak ten sklep, ale ładnie tu, więc niech będzie. Sprzedajecie muchomory, naprawdę? Dajcie znać, w którym sklepie robilibyście zakupy, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siema! Ej, albo widzimy się po prawej stronie. Bo dokładnie w tym odcinku sprawdziłem osiem niesamowitych, ryjących banie seedów. Jeśli twój mózg jest jeszcze w całości, to musisz kliknąć, bo tak nie może być. Czas go zepsuć!